Rozmawiałam z perinatologiem i kardiologiem. Są dwa rozwiązania. To bardzo ważne, więc proszę się teraz skupić. Możemy zrobić od razu cesarskie cięcie, jak sugeruje perinatolog, albo zrobić najpierw drenaż, co według kardiologa jest bezpieczniejsze dla pani i dla dzieci. I ja również rekomenduję to rozwiązanie.
Ale co to jest właściwie ten drenaż?
To jest taki zabieg, w którym igłą usuniemy nadmiar płynu owodniowego i zmniejszymy ciśnienie w macicy. I dzięki temu odciążymy bliźniaczkę biorcę.
A to jest bezpieczne?
Proszę pana, to jest bardzo trudna sytuacja i tutaj nie ma idealnych rozwiązań.
Czy ten lekarz, dlaczego on woli robić cesarkę?
Obydwa rozwiązania są ryzykowne. Walczymy o dzieci.
Rany.
Muszą mieć państwo świadomość, jeżeli zdecydują się państwo na drenaż, to możemy w trakcie zabiegu niezamierzenie wywołać poród i wtedy od razu przechodzimy też do cesarki.
Nie. Nie chcę. One są jeszcze takie malutkie.
Dlatego chcemy zawalczyć chociaż o 2 tygodnie.
Czyli drenaż.
Tak. Ale jeżeli się nie uda, to muszą mieć państwo świadomość, że dziewczynki będą miały bardzo trudny start.
Ej. Chcemy walczyć o każdy dzień, prawda?
Tak. Tak.
Proszę podpisać zgodę.